Taśma w górę poszli, bardzo dobrze Milik ze startu, nieźle też Gapiński, został Becker na pięć jeden. Jedzie, jadą Wilki w tej chwili na prowadzeniu duet Berże, Milik, z tyłu został Gapiński. Becker będzie starał się rozdzielić gospodarzy, schodzi do wewnętrznej, jest szybki Amerykanin, wchodzi w krawężnik, czyżby miał wskoczyć przed Berże, tak się dzieje, ale teraz ma chrapkę też na pozycję Milika, no bo Czech w końcu jedzie na prowadzeniu. Cztery do dwóch dla gospodarzy w tej chwili, ale Becker nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Tak samo Dimitri Berże, który jest trzeci, który był trzeci, chociaż Becker tam się broni pod bandą. Jadą po męsku, jadą twardo, ale też fair broni się Amerykanin jeszcze troszkę resztką sił. Znów z krawężnika chciał wyskoczyć Berże. Becker nadal dzierży dwa punkty, ale wie, że teraz bardziej musi się chyba skupić na defensywie, bo Milik odjechał już siną w dali, leci po celne, cenne trzy punkty. Ostatni łuk, ostatnie wyjście z tego łuku. cztery do dwóch dla gospodarzy. I jak tamte pole zagrają, zagrają na korzyść Łodzian, bo oni wyjeżdżają na prowadzenie. Nie, zaraz to może być nieaktualne, ale nie przedarł się. Kenneth Bjerre jest drugi, czy może trzeci, bo tam równiutko jedzie z Beckerem. Amerykanin na razie jednak jest o pół motocykla trzeci. Nie, wskoczył, nałożył się na Kennetha Bjerre. Jest pięć jeden dla gości. Basso na prowadzeniu, za nim Becker i teraz musi coś przedsięwziąć Kenneth Bjerre, który na razie na trzecim miejscu, nie liczy się Piotr Świercz w tym ściganiu daleko za o wiele bardziej doświadczonymi rywalami. Bardzo dobra jazda od początku dzisiaj na Basso. To może się fanom łódzkiego Orła bardzo, bardzo podobać, bo Ben Basso jest szybki, bo Ben Basso przywozi za plecami liderów gospodarzy jak na razie i Ben Basso za chwilę dopisze sobie trzy punkty, kolejne trzy cenne punkty. Basso przed Beckerem. Seifert, Salk, Nowak, Berże, Bercon. I kto najlepiej ze startu bardzo dobrze wygląda. Seifert Salk dołączy do niego Berże, ale chce się w to wmieszać i robi to Oliver Bercon, który teraz jest na drugim miejscu, na trzecie spadł Seifert Salk, który zastępuje Krakowiaka, a Bercon chce się ścigać, a Bercon jest szybki, a Bercon teraz z kredy wyskoczył prawie wjeżdżając w bandę i wykorzystał to Seifert Salk, ale Bercon znów to samo, tym razem na wejściu w drugi łuk musiał się bronić i wytracił trochę prędkości. Jest wściekły, jest Szybki Oliver Berntzon, ale cóż z tego, skoro jedzie na trzecim miejscu, teraz wskoczy i robi to, nie, Seifert-Salk jeszcze się broni, jeszcze jedno okrążenie, ale już Berntzon skakuje na drugie miejsce, na jak długo, no na trochę dłużej niż chciałby to Seifert-Salk z pewnością. Cztery do dwóch dla gospodarzy, zyskał na tym całym zamieszaniu Dimitri Berger, który pewnie prowadzi, który za chwilę dopisze sobie trzy punkty, jeszcze się obejrzał, tak, jest bezpieczny. cztery do dwóch dla gospodarzy, którzy odzyskują prowadzenie. Dimitri Berger, trzy punkty. A chcieli się tam popuszczać taśmy, ale nie dał się nikt, wyfrunął najlepiej Seifert-Salk. Nie, to jest nieaktualne, bo prowadzi Luke Becker. Becker teraz próbował go podszczypać tam Seifert-Salk, nie dał się Amerykanin i leci po trójka, uwaga, uwaga, Basso nadciąga, uwaga, bo jest już trzeci, ale leci kontra Dimitri Berger, który w tej chwili sprawia, że układ mamy remisowy na torze. Pytanie na jak długo, chociaż został teraz Ben Basso. Luke Becker, trzy punkty zapisujemy na jego konto. Drugi Jonas Seifert-Salk, Bartkowiak, Świercz, Berntzon. I jak to będzie wyglądało w pierwszym łuku? Milik, Milik wyfrunął ze startu, podniosło tam bardzo mocno Świercza, prawie wpadł na Bartkowiaka. Berntzon, Seifert-Salk, Gapiński, Bier, taśma w górę i co? I goście, bardzo dobry start Berntzona, ale musi uważać z prawej, z lewej. Gospodarze wielki są wszędzie i są już na podwójnym prowadzeniu. Kenneth Bjerre, chociaż będzie kontrował, Berntzon będzie chciał skoczyć przed Jonasa Seifert-Salka, no ale nie daje się tutaj zawodnik gospodarzy, jeszcze jest gdzieś tam w kontakcie Gapiński, ale jego strata już w tej chwili jest zbyt duża. Odjechał, uciekł mu Jonas Seifert-Salk, nic się już tu nie zmieni. Tu zaraz będzie eksplozja radości. Wilki robią pięć jeden. W Krośnie Cellfast Wilki pokonały H. Skrzydlewska Orzeł Łódź czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden. Z bonusa cieszą się jednak łodzianie.